Ewangelia według świętego Jana, rozdział 11, wersety od 1 do 7. Był pewien chory, Łazarz z Betanii, ze wsi Marii i jej siostry Marty. Maria zaś była tą, która namaściła Pana olejkiem i włosami swoimi otarła jego nogi. Jej to brat Łazarz chorował. Siostry zatem posłały do niego wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus usłyszawszy to rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez 2 dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: chodźmy znów do Judei. Dobry wieczór. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj rozpoczynamy 11 rozdział. Z całą pewnością wiele ciekawych rzeczy tutaj będzie powiedziane, ponieważ wiele jest napisane w tym 11 rozdziale. Słuchajcie, kolejna historia. To jakby troszeczkę Pan Jezus kończy rozmowę z innymi uczonymi w piśmie. Mamy tutaj teraz taką właściwie codzienną historię, historię właściwie zwykłych ludzi. No i może dzisiaj lepiej nam się będzie trochę słuchało, w końcu jesteśmy zwykłymi ludźmi, a tutaj Pan Jezus właśnie pokazuje, że i też zajmuje się zwykłymi ludźmi, a właściwie chyba przede wszystkim zajmuje się zwykłymi ludźmi. No i też zwykła rzecz. Pewien człowiek zachorował. No każdy z nas chorował, każdemu z nas chorował ktoś bliski, dziecko, współmałżonek, rodzice. I też tutaj mamy taką chorobę, która, może znacie tą historię, więc też zdradzę tego rąbka tajemnicy, no rzeczywiście przyprowadzi tego człowieka Łazarza do śmierci. Ale co jest w ogóle ciekawe? Znaczy, może od początku. Jest człowiek, który jest chory, jest to człowiek wierzący oraz w ogóle cała ta rodzina, czyli jego siostry Marta i Maria, również są wierzące Panu Jezusowi Chrystusowi. To też wyniknie tam nam dalej właśnie z czytania tego rozdziału. I te wierzące osoby, kiedy zachorował ktoś bliski, to od razu posyłają wiadomość do Pana Jezusa, że właśnie ten, którego Ty kochasz, choruje. Kochani, popatrzcie, jaka niesamowita od razu postawa. Posyłają wiadomość. No jak my dzisiaj możemy posłać wiadomość do Pana Jezusa? No chyba prościej niż w tamtych czasach. Nie musimy nikogo szukać i wysyłać, aby tamten jeszcze w ogóle poszukał Pana Jezusa. My dzisiaj, kiedy coś się dzieje, kiedy dzieje się właśnie jakaś choroba, Możemy po prostu klęknąć i zawołać sami do Pana Jezusa z prośbą właśnie o to, aby wysłuchał naszej modlitwy, aby też dał uzdrowienie. Jezus, kiedy był na ziemi, Jezus Chrystus uzdrawiał wiele osób, ale też czytamy, że Jezus Chrystus jest wczoraj, dziś ten sam na wieki. Jeśli wczoraj miał moc, kiedyś 2000 lat, to i dzisiaj ją ma i dzisiaj również jak najbardziej ma moc uzdrawiać. Ale przede wszystkim patrzcie się, jaka postawa. Posłały właśnie wiadomość, czyli można na dzień dzisiejszy powiedzieć, pomodliły się, zwróciły się do Pana Jezusa. Myślę, że znakomita większość z nas dzisiaj to zwróciłaby się jednak do lekarza, pomyślała o lekarzu, a dopiero gdyby ta choroba postępowała i to, co lekarze nie potrafili zdziałać, no to wtedy jak trwoga, to do Boga, tak? Wtedy klękamy i wtedy wołamy. Oczywiście dodam, tak, jak najbardziej należy iść do lekarza, kiedy jest się chorym. Pan Bóg również używa lekarzy i po to są lekarze, aby nas też leczyli i wcale to nie oznacza, że nie modlimy się do Boga albo dla Boga jest coś niemożliwe. Nie, Bóg również ustanowił i powołał lekarzy. No jeżeli ktoś myśli inaczej, chociaż wiem, że są ludzie, którzy myślą inaczej, że nie wolno chodzić do lekarzy, tylko trzeba się modlić. No ale to w takim razie musielibyśmy wszystkich lekarzy uznać za szarlatanów, którzy, nie wiem, są przeciwko Panu Bogu. A przecież wiemy, że tak nie jest. No ale dobra, te siostry super zrobiły. Pomodliły się, tak powiedzmy to na dzisiejsze, do Pana Jezusa. No ale co Pan Jezus? Usłyszał? Usłyszał, bo zawsze, kiedy się modlimy, to Pan Jezus, Pan Bóg zawsze słyszy nasze modlitwy. No ale wiemy, że chociaż je słyszy, to nie zawsze odpowiada. I tutaj również jeszcze 2 dni sobie posiedział, zanim dopiero poszedł z powrotem, jakby zanim dopiero zadziałał. I popatrzmy na to. No tak właśnie czasami może być, że my się modlimy, nie ma od razu odpowiedzi, nie ma od razu uzdrowienia. Zaczynamy się frustrować, no co, Bóg nie słyszy, a dlaczego? Przecież tacy wierzący jesteśmy. Ale słuchajcie, Boży pomysł to jest Boży pomysł, nasz to jest nasz. Bóg ma inny czas, my mamy inny czas. Znaczy, dobra, mamy ten sam czas, tylko On go troszeczkę inaczej widzi, a my zazwyczaj trochę inaczej. Ale popatrzcie się, co tutaj w ogóle Pan Jezus mówi. Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. To znowu zabrzmi dla niektórych jak jakaś herezja, ale przypominam, to są słowa samego Pana Jezusa. Pan Jezus mówi, że choroba, która przytrafiła się temu człowiekowi, może być ku chwale Bożej. No właśnie, wiele osób mówi, no jak może być choroba ku chwale Bożej? Bóg nie chce, abyś ktokolwiek był chory. Bóg chce, aby wszyscy byli zdrowi. Niektórzy powiedzą w ogóle, że jak jesteś chory, to jesteś niewierzący.
To też różnego rodzaju herezje. Ale tak, czasami może się zdarzyć tak, że zachorujemy i jest to ku chwale Bożej. Czy jest to z woli Bożej? Powiem tak, Bóg nigdy nie robi nic ku złemu, ale może dopuścić pewne rzeczy, które nam się wydają złe, ale dopuszcza to ze względu na nasze postępowanie albo aby coś nam wytłumaczyć. I to, że człowiek jest chory, to na pewno nie znaczy, że zgrzeszył. Aczkolwiek rzeczywiście choroba może być konsekwencją grzechu. I pomimo to, że nawróciliśmy się jakiś czas temu, to może dopaść nas jakaś choroba. Powiedzmy na przykład rak płuc, ponieważ przez ileś tam lat paliliśmy, potem nawróciliśmy się, rzuciliśmy to palenie, no ale niestety w międzyczasie zniszczyliśmy te nasze płuca i tak doznaliśmy raka płuc jako konsekwencji tego grzechu. Bo grzech został wybaczony, został odpuszczony, no ale niestety konsekwencja tego grzechu jak najbardziej pozostaje. Dlaczego tak mówię? Kochani, kiedy sięgnęlibyśmy do pierwszej księgi, do pierwszego właściwie rozdziału, ja już szybko sięgam, to przeczytamy tam takie słowa. A przepraszam, to nie pierwszy, a drugi rozdział Księgi Rodzaju, od drugiego wersetu. A gdy ukończył w dniu szóstym swe dzieło, nad którym pracował, odpoczął dnia siódmego po całym swym trudzie, jaki podjął. Wtedy Bóg pobłogosławił ów siódmy dzień i uczynił go świętym, w tym bowiem dniu odpoczął po całej swej pracy, którą wykonał stwarzając. Więc Pan Bóg stworzył świat, stworzył człowieka i on wykonał wszyściutko. Ale potem człowiek zgrzeszył. No i niestety są jakieś konsekwencje tego grzechu. Ale Pan Bóg już odpoczął od stwarzania, od swojego dzieła. Więc kochani, oczywiście dokonał jeszcze jednego dzieła, czyli posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa, aby umarł i zapłacił za mój, za wasz grzech i zmartwychwstał. Ale generalnie wszystkie dzieła zostały wykonane. Więc nawet kiedy człowiek zgrzeszył, to następuje konsekwencja tego grzechu i Bóg wcale nie jest zobowiązany do tego, aby to naprawiać, aby dawać nam jakieś lepsze płuca, kiedy paliliśmy, czy nie wiem, przywracać nam ręce, kiedy może je straciliśmy, czy nogi. Nie, Bóg już odpoczął od swoich dzieł, a teraz po prostu są jakieś konsekwencje tego grzechu. I dobrze, żebyśmy sobie to wszystko też zapamiętali, że Bóg wcale nie jest zobowiązany do tego, aby zadziałać tej całej konsekwencji. Oczywiście może i On okazuje łaskę komu chce i jak chce i to Bóg działa i wybiera, ale nigdzie nie jest napisane, że On to musi zrobić i nie próbujmy wymóc oczywiście.
Tutaj do tych, no, najczęściej z kręgów protestanckich, którzy chodzą i chcą wszystkich uzdrawiać albo właśnie wydłużać nogi i nie wiadomo co tam jeszcze, nawet niektórzy próbują wskrzeszać ze zmarłych. No nie, słuchajcie, Bóg odpoczął i czasami są jakieś konsekwencje tego grzechu i wcale nie oznacza, chociaż tam przytaczają, że zostaliśmy uzdrowieni w Jego krwi. Tak, zostaliśmy uzdrowieni na duszy, bo to dusza zostanie zbawiona, a nie koniecznie na ciele. Aczkolwiek rzeczywiście czasami mogą zdarzyć się cuda i na ciele, ale to Bóg decyduje, a nie my. On nie ma obowiązku, więc to, że gdzieś tam ktoś pójdzie i będzie starał się uzdrowić i wmawiać, że Bóg nie chce, a właśnie Pan Jezus powiedział, że choroba ma być ku chwale Bożej. Dlaczego więc w takim razie chorujemy? No właśnie, jak powiedziałem, Bóg może dopuścić chorobę po to, aby zwrócić nasze myśli, skupienie na Nim, a nie na tym, co robimy, bo na przykład odchodzimy od Boga i Bóg po prostu opiekuje się i widzi to wszystko. Ale kochani, najczęściej ta choroba dzisiaj jest konsekwencją jakiegoś grzechu, a my, pomimo że mówimy, że jesteśmy wierzącymi, bardzo często zapędzamy się dalej w tą chorobę. I chciałbym tutaj też zwrócić uwagę, że my modlimy się do Boga, aby nas Bóg uzdrowił, ale na takiej zasadzie jak taki ten dżin z lampy, który spełnia nasze życzenia. Jak wiele dzisiaj jest takich chorób, no nazywamy je delikatnych, niegroźnych. Mam tu na myśli jakieś przeziębienie, jakąś grypę. Teraz idzie właśnie znowu pora jesienna, zimowa, więc coraz więcej osób będzie kichało, smarkało, kaszlało. No i co? No i dalej będą chodzić do pracy. Będą oczywiście takie stosować środki domowe, niektórzy będą kupować jakieś leki farmaceutyczne, będą stosować, będą dalej pracować i będą się leczyć. No bo wiecie, z taką grypą, przeziębieniem, no kto to normalny kładzie się do łóżka. Ale słuchajcie, kiedy my jesteśmy wierzący, aha, ale oczywiście, no i będą też wierzący, którzy będą i stosować środki farmakologiczne i domowe sposoby i oczywiście będą się modlić i prosić innych o modlitwę, aby Bóg ich uzdrowił. No i oczywiście będą dalej chodzić do pracy. Kochani, chciałbym, żebyśmy się też zdali z tego sprawę, że Bóg wszystko już ukończył. I kiedy grzeszymy, to są zawsze konsekwencje tego grzechu. Dlaczego my chorujemy na takie proste choroby właśnie jak przeziębienie? Bardzo często dlatego, że jesteśmy przemęczeni, jesteśmy osłabieni, zbyt dużo pracujemy, zbyt dużo bierzemy na siebie i dopada nas choroba. I pomimo, że jesteśmy wierzący, to Bóg dopuszcza tą chorobę.
No i oczywiście z takim przeziębieniem kto będzie się kładł do łóżka? My dalej idziemy i co? I modlimy się, Boże, uzdrów mnie, zbij tą gorączkę. Prosimy innych, aby się o nas modlili i chodzimy do pracy. Jeżeli taki macie taką postawę, to powiem od razu Wam, marnujecie tylko czas na pewno na tą modlitwę, bo Bóg nie jest zobowiązany, aby sprawić cud. Jeżeli zaczynamy być chorzy, osłabieni, to powinniśmy właśnie zwrócić uwagę, z jakiego to jest powodu. No, najczęściej jesteśmy przemęczeni, albo na przykład było ciepło, a teraz jest zimno i zamiast ubrać się, to my dalej chcemy chodzić w letnich sukienkach, w krótkich rękawkach i chcemy być piękni, a nie ubrać się. No to jest po prostu głupota. I Bóg nie ma obowiązku odpowiadać na głupotę przemęczenia, przepracowania. Bóg chce, abyśmy również i odpoczywali i nauczyli się odpoczywać. Więc kiedy dopada nas nawet takie przeziębienie, to jest oznaka, chyba za dużo mam na głowie. Trzeba sobie usiąść na 4 literach i odpocząć. Albo zacząć się lepiej ubierać, a może lepiej odżywiać. Kochani, to wszystko może wynikać i najczęściej tak właśnie jest, że Bóg chce nam coś pokazać, a my modlimy się, Panie Boże, uzdrów mnie i dalej chodzimy. Czyli tym samym pokazujemy, że nie, Boże, nie, ja mam lepszy pomysł. Ty się nie znasz, ty nie wiesz, o co tutaj chodzi. Ja muszę iść do pracy, ja muszę mieć pieniądze, bo wiesz, bo mnie zwolnią, bo jest mało ludzi w pracy i w ogóle. Jak jest mało ludzi w pracy, to cię jeszcze zwolnią. No, zacznijmy się zastanawiać w ogóle, co my mówimy i co my oczekujemy od Boga. Oczywiście dopada nas nieraz jakaś choroba, właśnie ten rak i modlimy się i prosimy. Tylko też wiedzmy, że może być to konsekwencja naszego życia wcześniejszego. I Bóg wcale nie jest zobowiązany do tego, żeby nas leczyć. Ale jak najbardziej módlmy się, bo to chyba jest inny rodzaj jednak choroby, którą mamy. Ale i też często przecież raka mamy ze względu na stres. Żyjemy w stresie, praca nas stresuje, ale my dalej tam jesteśmy. No bo co? Bo nie chcemy zmieniać innej, nie wyobrażamy sobie innej pracy. A może Bóg chce pokazać, a wstrzymaj się, a odpocznij, to jest zbyt stresujące, zmień tą pracę. Iluż to lekarzy mówiło właśnie i pokazywało, że człowiek zmienił otoczenie, zmienił sposób życia i nagle choroby ustępowały. Tak, to jest działanie właśnie Boże, uzdrowienie Boże, ale nie przez cud taki jak dżina z lampy pstryknięcie, tylko chce Bóg nam coś pokazać. Człowieku, wyhamuj trochę.
Ty tak chciałeś i tam poszedłeś, ale ja chcę dzisiaj od ciebie czegoś innego. Chcę, abyś zwolnił, abyś zwrócił się ku mnie. Będziesz miał z tego mniej pieniędzy? Nic się nie bój, nie braknie ci. Nauczysz się, żeby żyć tak z tego, co potrzebujesz, a nie z tego, co chcesz. Kochani, zwróćmy na to uwagę właśnie, kiedy przede wszystkim przychodzi choroba, przychodzi nieszczęście. Czy my pierw do Boga, czy swoimi sposobami, a potem jak już nasze sposoby zawiodą, to do Boga. Ale czego my się potem spodziewamy? Narobiliśmy jeszcze większego bałaganu, większego bigosu i Boże, no pomóż, ratuj, posprzątaj, bo my nie dajemy rady i jeszcze będziemy Mu mówić, co ma zrobić. Nie, Bóg jest suwerenny, jest wszechmogący, ale to On decyduje i bardzo często właśnie przez takie choroby chce nam pokazać: kobito, chłopie, zwolnij, zajmij się Słowem Bożym. Odpocznij, zwróć uwagę na swoje dzieci, swojego współmałżonka, na bliskich, na Kościół, a nie tylko w tej robocie. Odpocznij sobie, poczytaj Słowo Boże, a zobaczysz mnie, moje działanie. Kochani, to Wam chciałem przekazać. Początek tego oczywiście rozdziału zapraszam na jutro, na kolejne wersety, na kolejne fragmenty. Pozdrawiam, błogosławię i życzę dobrej nocy.
Drogi słuchaczu, proszę, nie zapomnij zasubskrybować kanału, dać kciuka w górę i zostawić komentarz. Podziel się tym podcastem z innymi, bo tak przyczyniasz się również do szerzenia Ewangelii Pana Jezusa Chrystusa.